Gość Radia Jard.
Prezes Fundacji Obowiązek Polski Dariusz Wasilewski w studiu Radia Jard. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, pana fundacja często organizuje imprezy, które są związane z wydarzeniami historycznymi. Czy historia to to samo, co patriotyzm?
No na pewno jest to jeden z głównych elementów, tak, budowania tożsamości, no bo patriotyzm nie jest pojęciem, czy tak naprawdę nie jest tylko uczuciem. No moim zdaniem powinien być jakąś taką refleksją rozumową, która właśnie dokonuje oceny tego, co obecnie mamy. Ale znowuż nie tylko tak, że no, polska reprezentacja gra, tak, ale mamy pewne, tak jak Roman Dmowski pisał, obowiązki polskie. I tą jedną z wykładni też jest no dobre, znaczy dobre, no po prostu rozumienie historii. Już nie chodzi o daty, tylko o pewne nawet prawa dziejowe, czy takie pewne, no nie wiem, jakby te zaszłości, które wpływają na nasz charakter narodowy, na te nasze wady, tak, ale też wiele mamy pozytywnych cech. No i przez tą historię możemy się uczyć, tak, więc to ta stara paremia rzymska zawsze, że historia jest matką, tak. 11 listopada to jest taka data czysto symboliczna, tam się nic specjalnego nie stało, tak, że moglibyśmy powiedzieć, że wtedy raptem powstała Polska, ktoś zrobił taki podpis, nie?
Mhm.
No ale jak zrozumiemy, że właśnie był to pewien proces, że były różne nurty, że się ścierały, że się godziły, no nie było łatwo, tak?
Powiedział pan o matce, że to historia jest tą matką. W takim razie jednym z ojców i współczesnego patriotyzmu, i naszej niepodległości jest na pewno Roman Dmowski.
Ja to śmiem powiedzieć, no bo to znowuż tak poprawnie politycznie to jest, że mamy wielu ojców, nie? Ja mówię, no jeśli chodzi o prawdę, tak, no to mamy tak naprawdę głównego, powiedzmy, ojca niepodległości.
Mhm. A tylko matka historia jest pewna.
No wszyscy chyba by się zgodzili, że architekta niepodległości, bo to pomysł Dmowskiego, który, przypomnę, jest związany z naszym województwem białostockim, wtedy nie było podlaskiego, zmarł tutaj pod Łomżą, czyli te 80 kilometrów w dworze też mocno narodowo-patriotycznej rodziny Lutosławskich, które właśnie jak w takim streszczeniu, można powiedzieć, realizowało tą politykę narodowo-demokratyczną. Konkretna praca organiczna, to z jednej strony, no bo musi być naród. Po co państwo, słuchajcie, no proszę państwa, proszę pomyśleć, tak? No czy my chcemy mieć własne państwo? No bo w gruncie rzeczy niektórzy mówią, no pan redaktor jest młody, ale kiedyś był taki dowcip, że wywołajmy, a nawet teraz się pojawia, tak, wojnę ze Stanami Zjednoczonymi i stańmy się ich tam kolejnym stanem i będzie spokój, tak?
O, dziękuję.
Już nie mówiąc o wschodzie. No nie, większość Polaków powiedziało, że nie, że pewnym dobrem jest, zobaczcie, że mówimy w języku polskim, mamy kulturę tysiącletnią, mamy państwowość tysiącletnią, to jest w ogóle rzecz no, niesamowita, jakbyśmy pomyśleli.
Więc coś za tym stoi, taka witalność narodu polskiego. No i Dmowski to jest chyba największa jego zasługa, że unarodowił społeczeństwo. I druga sprawa to osądzenie, kto jest groźniejszy wtedy, pamiętajmy, 18 rok, czy tak naprawdę 14, czy Rosja, czy Niemcy. No już Austria się mało liczyła, tak? To był trzeci nurt, tak zwany lojalistyczny. No i orzekł, że większym zagrożeniem, bo wyżej stoi cywilizacyjnie, ekonomicznie, silniejsza armia, no pomyślmy tak na logikę, to są Niemcy. Pomysł był, żeby zunifikować wszystkie zabory i stąd polityka, powiedzmy, sojuszu z Rosją carską, tak? I wtedy wszyscy się starali, jak można powiedzieć, zrobić taki PR, tak jak teraz do Trumpa, prawda? Jeżdżą. No to czy tutaj Bismarck, czy car, czy cesarz austriacki. Jak padła ta normalna biała Rosja, chrześcijańska, no zaraza bolszewicka, no zorientował się, miał ten zmysł dyplomatyczny i utworzył rząd narodowy już wtedy, to się nazywało Komitet Narodowy Polski w Paryżu, uznany przez wszystkich. No i tak w skrócie opowiedziałem w Radiu Jard tą historię.
To wróćmy do czasów współczesnych w takim razie. Wspomniał pan o tym, że patriotyzm to nie tylko biało-czerwone flagi, kiedy grają nasi piłkarze. No to także marsze, które odbywają się tradycyjnie w okolicach 11 listopada. Ten białostocki, ten warszawski. No ale tak, gdyby poszukać więcej objawów, czy też przejawów patriotyzmu, no to mogłyby być jeszcze ewentualnie flagi na balkonach, których niespecjalnie dużo się widzi.
To działa, tak, bo to jest, no, żyjemy w tej kulturze takiej wizualnej, więc jak najbardziej trzeba wiesić tą flagę. To jest taki przejaw jakby zewnętrzny, znowu uczuciowy, tak. Potem fajnie, że łączymy się w tych marszach. Przeszedł marsz w Białymstoku, znowuż tutaj tym traktem, możemy go nazwać niepodległości między Świętym Rochem, gdzie jest tablica Dmowskiemu poświęcona, do Fary, gdzie jest pomnik Piłsudskiego.
Tradycyjnie.
I tu Polacy zjednoczeni, i młodzi, i starsi, ze śpiewem, rekonstruktorzy też pokazali taką właśnie, myślę, ciepły, ciepły, ciepły w listopadowe dni. I to jest słabe tak w Polsce, bo mamy faktycznie tą porę taką, no już jakby najgorszą, bo no zimą to może jeszcze byłoby zimno, a teraz to trzeba liczyć na taką tam gdzieś promień słońca. Ten dzisiejszy 11 listopada, największa manifestacja w Polsce. Marsz Niepodległości w Warszawie. No fenomen, panie redaktorze, ja to, bo często są zarzuty, że różni ludzie tam przyjeżdżają, tak? No i tam dziennikarz wyłapie tak, no jak 200 tysięcy osób idzie. Organizuje skromne stowarzyszenie robione przez młodych ludzi i to jest jedyny marsz, gdzie nie ma jakichś takich grup organizacyjnych, tak, wcześniej. To po prostu ludzie zjeżdżają, kto chce, prawda? No tutaj to nie jest to, że jest marsz jakiejś organizacji politycznej, czy tam kółka działkowców, czy motocyklistów, gdzie są członkowie, tak? I wtedy wiadomo, nie? Przyjedzie tyle autokarów, związki zawodowe, tu ktoś bilety sprzedaje, ktoś nie, prawda? A tu mamy ludzi, którzy z czystej chęci, ja to się w ogóle dziwię, tak? No, przejścia się, no bo tam no, mamy koncerty, tak? No bardziej takie rockowe, W tym roku apel pamięci tysiąclecia, tak? To taki wspólny pomysł, by jeszcze te tysiąclecie tak jakby uczcić i tutaj z Fundacji Obowiązek Polski w cudzysłowie koledzy śmieli, że to będzie zamieszanie, bo reklamowaliśmy dzień wcześniej, że na Marszu Trzech Króli, na Marszu Niepodległości będą trzej królowie, tak? A to nie styczeń, no ale tak, Chrobry, ale udało się znaleźć, słuchajcie, Jagiełłę.
Nie ci trzej królowie, tak.
Rodem z Białegostoku okazało się, że jest Jan III Sobieski, więc tutaj pozdrawiam Marka Poluchiewicza, który dzielnie na koniu pojechał do Warszawy i reprezentował właśnie tą Polskę, ten właśnie zwycięską Sobieskiego z husarią naszą. Czyli to też jest potrzebne chyba dla ducha człowieka, także lubimy taką wspólnotową celebrację pewnych świąt i to jest w naszych tam chyba genotypie, więc bardzo dobrze, że takie rzeczy się dzieją, tak? No i czym więcej ich jest, no to tym lepiej, no bo to i nie tylko marsze, ale i biegi, jakieś konkursy.
No, przejazdy rolkarzy chociażby, czy rowerzystów, tak, tego jest mnóstwo.
Tak, no to tutaj no, rusza Polska, tak. No tylko ja zawsze mówię właśnie, tak jak nasza nazwa Obowiązek Polski, że potem mamy te obowiązki polskie i te świętowanie powinno się przekładać właśnie, tak jak Dmowski pisał, na wydobycie ze swego narodu jak największej siły, tak? Zdolności, cnót obywatelskich, żeby była lepsza przyszłość. Jesteśmy gospodarzami we własnym kraju, więc stąd w Warszawie pojawiło się to hasło jeden naród w silnej Polsce, tak? Że musimy być tą jednością, tak pozytywnie, że ta Polska właśnie jest dla nas, czyli Polaków, no i musimy realizować ten nasz interes narodowy i w Białymstoku, w Warszawie, wszędzie, tak?
W takim razie, czy Fundacja Obowiązek Polski jeszcze w jakiś sposób w tym roku zaprosi nas na patriotyczne, historyczne wydarzenia?
No to już kończymy sezon, więc mamy listopad.
Mhm.
Ja już i tak jestem wypalony. Przypominam, tutaj dzięki też i radiu nagłaśnialiśmy, o to było duże, duże, duże wydarzenie. Robiliśmy rekonstrukcję, wydarzenie kulturalną, bitwę pod Kirchholmem. Też wspominaliśmy hetmana Chodkiewicza i też w Warszawie Chodkiewicz zawita, prawda, na Marszu Niepodległości. Zwyczajowo robiliśmy jeszcze bal husarski, w tym roku przenosimy tą ideę do Pułtuska, ale to widzi pan też w drugą stronę, że tam czasami stroje narodowe, tak, kontusze, żupany, delie, w tym naszym takim sympatycznym zamku w Pułtusku. Uruchomiliśmy już, uruchamiamy oficjalnie od 12 listopada 14. konkurs wiedzy patriotycznej, tak, który zasługuje na oddzielną audycję.
Konkurs. Mhm.
To jeszcze się pochwalimy, jak...
Ach, to się pan wprasza już od razu.
Tak, ja się wpraszam, tak, żeby już państwa tutaj nie zamęczyć tą niepodległością. Więc konkurs jest dla młodzieży ze szkół średnich, eseje, prace plastyczne, filmy i to wszystko można przeczytać, atrakcyjne nagrody. To już 14. konkurs i my tutaj właśnie kreujemy w tym młodym pokoleniu właśnie taką Chęć krytycznego osądu o rzeczywistości, sięgania do historii. No i w tym roku mamy właśnie temat Testament Chrobrego, więc tak już na maksa pociągnąłem te tysiąclecie.
Tysiąclecie.
No to oddolnie to, co możemy, to robimy, tak? Czy Testament Chrobrego, jak go możemy spełniać w myśli Romana Dmowskiego. I tu już jest dużo, dużo by można było jeszcze o tym opowiadać.
To ja pięknie dziękuję za tę dzisiejszą opowieść. Prezes Fundacji Obowiązek Polski Dariusz Wasilewski był z nami.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu, pozdrawiam.
Gość Radia Jard.